Dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie. W tym nagraniu pragnę poruszyć temat śmierci. Czym jest śmierć? Co się kryje za, za tym, co my i większości ludzi na w tym świecie rozumie pod słowem śmiercią? Jeśli ciało opuszcza duszę, nieważne z jakiego powodu, to dla ciała oznacza to powrót do ziemi, do tego życia, z którego ono powstało. A dla duszy to oznacza przejście do świata subtelnego, w którym się dusza w sobie narodziła. Większość ludzi, jak słyszy, że ktoś odszedł, to myśli o tym, że już tej istoty nie ma, tej duszy nie ma, a ona, a ona dalej jest. Często dzieci jeszcze, jak i też dorośli, ale ich niewielu, umie widzieć, że te dusze dalej są. Dużo więcej ludzi umie czuć ich. Niektórzy umią w kontakt z tymi duszami wejść. Najłatwiej jest tym ludziom się z nimi połączyć, którzy bardzo ładną więź przez serce z tą duszą mieli.
Dlaczego poruszam ten temat? Może się zastanawiasz. Ten temat jest bardzo ważny, gdyż zrozumienie, że coś takiego jak śmierć egzystuje dla duszy naszej jest bardzo ważne, gdyż za tą w cudzysłowie śmiercią kryje się to, na co my pozwalamy, a mianowicie to, co wybieramy dla duszy naszej. Jeśli my w codziennym życiu wszystko, co ważne jest, wybieramy, a o duszy zapominamy, o tym pięknym naszego wewnętrznego świata, jeśli my o tym zapominamy, to w cudzysłowie to umie w nas umierać. W cudzysłowie, gdyż, gdyż jeśli my otworzymy się na to, umimy to na nowo obudzić do życia. Dlatego w cudzysłowie śmiercią dla duszy jest tylko twój wybór. Tego, co ty w tobie wybierasz, robisz jej miejsce. Cieszysz się nią i radujesz tym pięknem twoim najgłębszym. To ona może egzystować, może żyć i się w tobie przez ciebie wyrażać. Na co godzisz się w sobie w stosunku do duszy twojej. To albo jej drzwi na to życie otwiera, albo zamyka. Tu jest ważne siebie spytać i siebie zaobserwować. To nieważne jest dla mnie, ale tylko dla duszy twojej i dla ciebie.
To słowo śmierć egzystuje w sobie. Jeśli w rzeczywistości widzimy, że coś jest ważne odpuścić i pożegnać głęboko w sobie, jeśli my wyrastamy z jakichś nawyków, jeśli my wyrastamy z jakichś za małych butów, w których przez życie szliśmy, to to jest w cudzysłowiu i dosłownie śmierć. Dlatego, w czym my przez życie szliśmy, można wyobrazić sobie to tak jak, jak dzieci. Jeśli my, rozwijając siebie, wyrastamy z tego, z tej osobowości, z tego, co myślimy, że my tym jesteśmy, to wyrastamy jak z ciuchów. I to jest w cudzysłowie śmierć. Dlatego, czym żyliśmy, nasz wewnętrzny rozwój, to puszczanie czegoś, co nam już nie służy, to umie być w cudzysłowie śmiercią w tym życiu. Ale ta śmierć może być czymś bardzo pozytywnym, gdyż wszystko, co odchodzi, wszystko z własnego życzenia albo z jakiegoś powodu, wszystko, co potrzebujemy puścić, gdyż życie tak wybrało i nie ma dla nas możliwości w połączeniu fizycznie lub duchowo z tym żyć, Jak i wszystko, z czego wyrastamy, daje możliwość i miejsce, żeby w tym narodziło się coś wyższego. Docenienie tego, co dla nas było. Docenienie i nawet smutek, że coś najczęściej dobrego dla nas było, a teraz już z jakiegoś powodu nie ma. Jest procesem dla nas tym najprawdziwszym śmierci. A ta śmierć może być radością i przygotowaniem głębokim do nowego życia. Mówię to o tym i poruszam ten temat, gdyż tak naprawdę bardzo często ja osobiście i zapewne też ty przez tą śmierć przechodzisz w codziennym życiu, gdyż coś puszczasz, gdyż pozwalasz sobie w sobie tej rzece życia płynąć i obojętnie, jakby mocno będziemy dbać o to, żeby się nic nie zmieniało, tylko żeby tak było. Nie jesteśmy w stanie tego utrzymać. I czy my to dobrze robimy, czy nie? Rzeka życia, do której my należymy, chce, umie zawsze płynąć. Czasami z prądem, a czasami mocno wyhamowana. Ten proces świadomego puszczania, co naszej duszy nie służy, I ten proces świadomego puszczania w sobie, w naszej osobowości, w naszym wewnętrznym świecie, w naszej świadomości tego, co nie pozwala nam w jakimś stopniu się z sobą, sobą i swoją duszą, swoim pięknem cieszyć, jest aktem uwolnienia i po części czegoś starego śmierci. I to tylko po to, żebyśmy mogli coś nowego i coś bogatszego wnieść, a wnieść umimy wyższe piękno. Jeśli my głęboko w sobie pogodziliśmy się wewnętrznie z czymś, z czymś, co umiemy puścić, z czymś, co dobiega końca albo dobiegło końca, by, by umieć otworzyć się na życie na innym poziomie świadomości czy jakości życia, jeśli chodzi o dusze, które ciało opuszczają, to ten, kto miał z nimi mocny, wewnętrzny przez serce kontakt, ten często umie tą więź utrzymać, w zależności od jego osobistego rozwoju, jedności z duszą swoją i tego życia. Tu nie chodzi o to, żeby żyć z taką duszą jak papuszki nierozłączki. Tu chodzi o to, żeby czuć, że to piękno tamtej duszy się umie w innym świecie rozwijać i że ona egzystuje i cieszy się naszą, jej piękna pamięcią. Każda dusza, która ciało opuszcza i ma więzi miłości z tym życiem, cieszy się tej jakości piękna pamięcią i chce wspierać życie.
Bo my jesteśmy życiem wiecznym, a więź miłości, szacunku łączy to całe życie w jedno przez piękno duszy jej. Jeśli my w codziennym życiu pozwolimy sobie odpuszczać i puszczać to, co naszemu wiecznemu życiu nie służy, co naszej duszy nie służy, pozwolimy otwierać je tak, jak nam dobrze robi w tym życiu na piękno naszej duszy, to poczujemy jeszcze głębszą energię życia. Bo można mieć ciało i czuć, że się nie żyje, gdyż się tylko w jakiś sposób funkcjonuje, a nie ma się więzi z tym pięknem swojej duszy. Ufam, że tymi paroma słowami o, o życiu, o tym witalnym w nas życiu i o śmierci umiały Cię jeszcze bardziej duszy Twojej przybliżyć, która się na pewno Tobą w Twoim sercu zawsze umie cieszyć, jeśli Ty otworzysz się na jej piękno. I to, to uczucie każdemu z nas, każdemu, jak i sobie, jak i każdej istocie w innym świecie, z głębi serca życzę. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Do usłyszenia, do wkrótce. Ewa.